Dobrze. Ten odcinek Strzału w poprzeczkę to najważniejsze wydarzenie na YouTubie w tym roku.
Tak. Strzał.
Chociaż mógłby być on zdecydowanie lepszy.
Nie.
Wszyscy, którzy twierdzą, że trzy godziny czterdzieści pięć minut pierwszego odcinka to było za dużo, nie zasłużyli na dostęp do kina na najwyższym poziomie.
Tak.
A propos poziomu, cieszę się z awansu do szóstej ligi.
Tak.
W końcu tam będę mógł zostać królem strzelców.
Tak.
Decyzja, by zgłosić się do pogromców, była moją najlepszą piłkarską decyzją w życiu.
Zdecydowanie tak.
Chociaż w czwartej lidze też bym sobie poradził.
Już byłem w czwartej lidze. Z pogromcami tak.
Ale Deportivo na mnie nie zasługiwało.
Oglądają? A. <laughs> Jak oglądają, to poprzeczkę.
Jaka jest definitywna odpowiedź? Wykorzystuje pan poprzeczkę?
O. Deportivo na mnie nie zasługiwało takiego pytania, tak?
Tak.
Nie.
Przyznaję, co tydzień sprawdzam ich wyniki, aby wiedzieć, czy przegrali mecz.
Tak.
Zdecydowałem się dołączyć do pogromców po tym, jak zobaczyłem, jak grają. Wiedziałem, że będę tu gwiazdą.
Nie. Chodziło o charakter.
Do pogromców z Deportivo ściągnąłem P R trzynaście i nikogo więcej, kto by się nadawał, już tam nie widzę.
A ciśniecie z tym Deportivo dzisiaj. <laughs> O, z charakteru tak, tak, potwierdzam.
Krzepiemy. Przeczytałem swój kontrakt z pogromcami poprzeczek.
Znaczy... A, było takie okienko, potwierdź, jak akceptujesz przed regulamin, co... Nie.
Gdyby nie pogromcy, nie grałbym w piłkę.
Hmm. Możliwe, tak.
Trener M jest świetnym trenerem.
Tak.
Lubię jego taktykę z tak zwanym fałszywym obrońcą.
To żeby tylko z jednym, tak.
I nie rozumiem, kiedy każe mi się zmienić z H D jedenaście.
Nie, rozumiem.
Przyznam, bałem się, że mówi prawdę, kiedy po moim przyjściu zapowiadał, że jako jedyny lewonożny będę lewym obrońcą.
E, tak, nie rozumiałem jeszcze do poczucia humoru trenera.
Spośród wszystkich klubowych bramkarzy z ubiegłego sezonu jestem lepszy na tej pozycji od co najmniej połowy z nich.
Spośród wszystkich siedmiu, tak? Mam siedmiu, bo o tych mówimy.
Z ubiegłego sezonu, tak.
A, od połowy, co najmniej od połowy, czyli od trzech i pół.
Nie, nie.
Regularnie śledzę na Facebooku wpisy B S zero jeden.
Tak, nie to, żebym chciał.
Kiedy zaspoilerował jeden z odcinków Gry o Tron, miałem ochotę sam złamać mu rękę.
E, tak, ale tylko go wyciszyłem na Facebooku. Przepraszam, już, już cię czytam znowu.
Chciałbym, aby kilku chłopaków z drużyny, wszyscy wiemy o kim mowa, w końcu zaczęło kupować bilety na autobus.
Poprzeczka.
Nie będę ich woził samochodem, bo nie mogę doprać tapicerki z ich potu.
Nie.
Nie dziwi mnie, że klub dostał ofertę transferową za mnie.
E, nie, czyli dziwi mnie, bo to jest podwójne zaprzeczenie, czyli tak, dziwi mnie.
Chociaż do tego klubu zaczyn- zaczynającego się od F C bym nie poszedł.
E, tak, nie poszedłbym.
Są po prostu za słabi.
Oj. <laughs> No tak, no gdzie do piątej ligi?
Podobno mają spaść.
O.
Jeśli pani sołtys zorganizuje turniej piłkarski, pojadę do Zachodniopomorskiego nawet na rowerze.
Tak. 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 Z D K zero sześć.
Żałuję, że nie było mnie na legendarnym zgrupowaniu na działce P M dwadzieścia dwa.
Tak.
I chciałbym, aby on wrócił.
Nie masz poprzeczki? Tak, Paweł, wróć.
To było ostatnie pytanie. Dziękuję.
Dziękuję.